Jeśli chodzi o ten diss, który ty mm, nagrałeś, to jest jakby część twojej kariery. Ty oprócz tego robisz inne rzeczy, nagrywasz. Ja właśnie chciałem zapytać o ten e, diss na Waco, bo on się odbił e, dość szerokim echem. On nie ma tam dziesięciu wyświetleń, tylko trochę osób go widziało.
No głównie raperów.
Myślę, że Waco też... Tak, no myślę, że Waco też go e, widział. Waco pozdrawiamy, przynajmniej z mojej strony, bo się poznaliśmy. My tutaj, e, ja, ja z Wacem akurat żadnej e, kosy nie mam, miałem pozytywne doświadczenia.
Ja żalu też nie mam, stary. To wiesz, ku- znaczy żalu, nie żalu.
Ty,
Ja, ja nie, nie czuję do niego jakiejś niechęci czy wrogości. On po prostu zasłużył na to, e, żebym ja nagrał na niego dissa. E, nie pozostawił mi żadnego wyboru. To jest hip-hop zresztą. E, tak dużo osób się wybija na dissach, co jest, nie wiem, czy jest dobre, czy niedobre, nie mi to oceniać. W każdym bądź razie ja nie widziałem innej drogi, żeby, żeby nagrać dissa. Uważam, że diss jest napisany merytorycznie, nie atakuję go jakoś, y, uwierz, że mam informacje, wiem, posiadam, bo byłem tam prawie dwa miesiące, o, posiadam informacje o rzeczach, wiedzę, y, którą mógłbym rozdmuchać i kurwa narobić grubej afery. Ale nie chcę nikomu szkodzić y, jakoś za bardzo, więc odpuszczam, nie? I, i tyle, nie? Często do mnie trafia, że ja chcę się wybić na disie. Na jakim kurwa disie, jakbym się chciał wybić, to bym atakował, kurwa, rozdmuchiwał i tak dalej. A ja po prostu nagrałem, powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Tak jak mówiłem, wyrażam y, siebie i swoje emocje poprzez muzykę. Zostało powiedziane, idę dalej.